Cześć, jestem na plaży w Stegnie.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Tak jak Nadia powiedziała, tym razem pokażemy Wam kawałek Mierzei Wiślanej. Zaczynamy od Stegny. Chodźcie z nami, zobaczymy, co tam w Stegnie się zmieniło. W sumie już kultowe miejsce. Jestem na plaży w Stegnie. Znane ze wszystkich TikToków i innych. Dobra, ruszamy sobie, przejdziemy przez miasto, dojdziemy sobie do plaży, zobaczymy, co tam słychać. Patrzcie, wszystko jeszcze pozamykane, wszystkie budki stoją, przygotowują się na sezon. A dla ludzi wychowanych nad morzem, tak jak my, właśnie najlepszy sezon to jest przed sezonem wakacyjnym i po sezonie wakacyjnym. Cisza, spokój, nie ma tłumów. I teraz patrzcie, coś co mnie zastanawia, pierwszy raz to widzę w Stegnie. Parking w lesie, parking przy plaży, klimatyzowany.
Na świeżym powietrzu.
I teraz pytanie za sto punktów. O co chodzi z tą klimatyzacją w takim parkingu? Idą dziewczyny <laughs> szczęśliwe. Idąc tą główną ulicą dochodzimy do tak jakby centrum przy samej plaży. Po naszej lewej stronie jest kemping numer sto osiemdziesiąt, gdyby ktoś był zainteresowany przyjazdem tu. No i jesteśmy przy samym zejściu na plażę. Patrzcie, po lewej, po lewej, po prawej pełno sklepików. Większość jeszcze nieczynnych. Jesteśmy tu przed majówką chwilę. Teraz uwaga, trzy, dwa, jeden. Dochodzimy do najbardziej znanego miejsca w Polsce. Jest Stegna, kąpielisko morskie.
Ja jestem na plaży w Stegnie.
Jestem na plaży w Stegnie.
W Stegnie na plaży jestem. Na plaży w Stegnie.
Jestem w Stegnie na plaży.
No i oficjalnie możemy powiedzieć, jesteśmy na plaży w Stegnie. Chodźcie, idziemy, zrobimy sobie spacerek, poszukamy muszelek, bursztynów. Plaża jeszcze totalnie pusta, zero parawanów, nie ma tłumów. Za tym widokiem tęskniliśmy, mieszkając w Krakowie. Co prawda na południu Polski mamy piękne góry, ale morza brakuje najbardziej. Dziewczyny zabrały się za zbieranie muszelek, bursztynów i wszystkiego, co nada się do zatopienia w żywicy epoksydowej. No i mamy pierwsze zbiory bursztynu. Nie wiem, czy coś będzie słychać, bo nad morzem jest bardzo głośno.
Te wszystkie bursztyny będą zatopione w żywicy epoksydowej, z tego powstaną różne naszyjniki, kolczyki i tak dalej. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany takimi pamiątkami z nadmorza, zapraszam na fanpage na Facebooku Miłośnikowej, ona tworzy takie rzeczy. Jej fanpage nazywa się Poręczne Cudeńka, a link znajdziecie w opisie filmu. To przy samym głównym zejściu na plażę jest zjeżdżalnia. Aktualnie jest rozłożona na sezon zimowy, ale jest to zjeżdżalnia, na której z Miłośnikową, jak byliśmy mali, to zjeżdżaliśmy. Tak wygląda rusztowanie. W sezonie jest to rozstawiane, można sobie zjeżdżać z dziećmi. Wpadłem właśnie na taki pomysł, zrobiłem kilkuminutowe nagranie tego, co tam widać za mną, z porządnym mikrofonem, więc dźwięk fal będzie fajny. I najprawdopodobniej zrobię z tego pętlę, taką powiedzmy pięciogodzinną, z tym widokiem, z tym dźwiękiem i wrzucę to na kanał. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę puścić sobie taką pętlę ze Stegny, to zapraszamy na nasz kanał.
Właśnie teraz, jak byliśmy przy takich robakach, znaleźliśmy tyle bursztynów, tak dużo. I jak chcecie, to możemy je sprzedawać.
Tak, dokładnie, bursztynki będą zatapiane w żywicy epoksydowej. Z tego powstanie biżuteria. Zaliczyliśmy sobie szybki spacerek na plaży w Stegnie. Wejdziemy sobie teraz drugim wejściem, kawałek przez las. Zabierzemy Was na taki mały spacerek wzdłuż plaży. Wracamy do auta i będziemy kierowali się e, dalej Mierzeją Wiślaną w stronę Sztutowa. Całkiem możliwe, że ze Sztutowa powstanie osobny odcinek. Jest tam jedno takie miejsce warte uwagi. Później ze Sztutowa pojedziemy na przekop Mierzei Wiślanej, żeby ostatecznie dojechać do naszej ukochanej Krynicy Morskiej. Chodźcie, idziemy na spacerek przez las. I tu po wyjściu z plaży mamy tak zwany bulwar radiowej jedynki. My sobie na chwilę tu przysiądziemy, opróżnimy piasek z butów i pójdziemy na spacerek tym bulwarem. Dość ciekawe ławeczki tu mają.
Gimnastyka poranna.
Polskie Radio Jedynka.
Kronika sportowa.
I tu kolejna taka ławeczka.
O, tu nawet ruchome są. Świetnie Stegna się rozwinęła, ja pamiętam ją jeszcze sprzed piętnastu dwudziestu lat. Całkowicie inne miasteczko. Dobra, spacerujemy sobie tym bulwarem, idziemy do auta. I za chwilę zobaczycie dalszą część z przekopu Mierzei Wiślanej. Tam jak pogoda pozwoli, odpalimy sobie drona, zobaczymy, jak to wygląda z góry. A na koniec ruszamy na Krynicę Morską. Jeszcze ostatni widok na bulwar i na plażę. I widzimy się na przekopie. No i dojechaliśmy na przekop Mierzei Wiślanej. Kto jeszcze go nie widział? Łapka w górę. To miejsce widzieli już chyba wszyscy. My tu byliśmy jeszcze przed rozpoczęciem budowy. Mamy nawet takie zdjęcia gdzieś. Jak mi się uda znaleźć, to wam wstawię przed budową, jak tu były lasy piękne. No i teraz aktualne. W międzyczasie udało nam się nagrać bardzo ciężki do nagrania odcinek w obozie koncentracyjnym w Sztutowie. Ten odcinek pojawi się na kanale za tydzień, także zapraszam do obserwowania. A tymczasem idziemy na górkę widokową. Tu na górce macie taką tablicę, w której można sobie zrobić zdjęcie pamiątkowe z widokiem na cały przekop. Dobra kochani, odpalamy tak na szybko drona, polecimy, zobaczymy, jak to wygląda z góry i będziemy ruszali dalej na Krynicę.
Jak się podobał przekop Mierzei Wiślanej z lotu ptaka? Dobra, kochani, uciekamy tutaj z tej górki widokowej i ruszamy na, i ruszamy na Krynicę Morską. Tu macie taki parking. Na upartego można tu kamperem się przespać. W sumie nie widzę żadnych zakazów. Z tego, co ostatnio widziałem na YouTubie, ktoś tam spał właśnie w tym miejscu. Wsiadamy do auta i widzimy się w Krynicy Morskiej. Dojechaliśmy do Krynicy Morskiej, naszej ukochanej. Tu spędzaliśmy całe swoje dzieciństwo. Całe wakacje tu się pracowało w różnych gastronomiach i tak dalej. Masę ludzi tu poznaliśmy. Wiele imprez się tu przeżyło, ale jak to się mówi, co wydarzyło się w Krynicy Morskiej, zostaje w Krynicy Morskiej. Tak prawdę mówiąc, znamy tutaj każdy chodniczek, każdy skrót przez las, każdą ścieżkę. Chodźcie, wejdziemy sobie na chwilę na plażę zejściem. Nie będziemy chodzili po plaży, bo byliśmy na plaży w Stegnie, a jest zimno. Tu mamy główne zejście na plażę. Jeszcze za starych dobrych czasów po prawej stronie stała Papaja, Carlsberg. Po lewej stronie zawsze stoi budka z lodami, goframi pana Rafała, do której zapraszamy i przy okazji pozdrawiamy pana Rafała, jeżeli ogląda. No i tak jak widać tu jeszcze pusto, zimno.
Ja chciałam morsować w morzu.
Czyli nie ma goferku?
No,
Chyba nie. To nie był dobry pomysł.
Czyli nie ma goferku?
no poszukamy. A przyjechaliśmy do Krynicy głównie po to, żeby powspominać sobie stare, dobre czasy, ale też i pokazać wam na YouTubie latarnię morską. Latarnia morska jest jednym z takich fajnych punkcików do odwiedzenia. No i tu patrzcie, restauracja nadmorska, każdemu dobrze znana. Przez te wszystkie lata, jak tu przyjeżdżam, budowały się nowoczesne apartamenty w Krynicy Morskiej. Krynica Morska z takiej dzikiej, imprezowej zmieniła się już dość mocno. Idziemy pod samą latarnię, się przejdziemy, zobaczymy, może znajdę dla Was tablicę, kiedy można ją zwiedzać. Bo z tego, co mi wiadomo, zwiedzanie czynne powinno być chyba tylko w sezonie letnim. I tak się prezentuje latarnia.
Chodźcie, zobaczymy, tu na drzwiach powinna być informacja, kiedy można to zwiedzać. Najprawdopodobniej zwiedzanie zaczyna się od maja. Jakby ktoś chciał, może zostać zdobywcą miłośnika latarni morskich. I z takim widokiem latarni w tle kończymy, kochani, ten odcinek. Każdy, kto przyjedzie tutaj w to miejsce, odwiedzi. Zachęcamy do wstawienia zdjęcia i oznaczenia nas. Na Facebooku powstała grupa Miłośnicy Podróżowania. Znajdziecie link do niej w opisie filmu. Nagrywałem zakończenie dla Was. A tu patrzcie, dzik poleciał.
No to nie biegnij, bo poszedł do wody.
Patrzcie, żegnałem się z Wami. W tym czasie przyszedł dzik do nas. Nie będę ganiał dalej dzika po lesie. Podsumowując jeszcze raz, bo nie pamiętam przez tego dzika, na czym skończyłem. Zapraszamy do naszej grupy Miłośnicy Podróżowania. Wstawiajcie foteczki, jeżeli odwiedzicie to miejsce z naszego polecenia. Będzie nam ogromnie miło, że zachęciliśmy Was do podróżowania. Za tydzień na naszym kanale pojawi się odcinek z obozu w Sztutowie. Bardzo ciężki temat do nagrania, ale myślę, że też ciekawe miejsce do odwiedzenia. My sobie lecimy zjeść jakiś obiadzik w Krynicy Morskiej, jeszcze szybki spacerek i będziemy powoli wracali do Krakowa. Dobra kochani, do zobaczenia, widzimy się w kolejnych odcinkach. Wpadajcie na grupę, zostawiajcie łapki i suby.